Cypecad został opracowany do przeprowadzania analizy i projektowania żelbetu, stali, konstrukcji drewnianych i aluminiowych. Program gwarantuje kompletne rezultaty analiz i współpracę z różnymi oprogramowaniami. Użytkownik może wybierać z obszernego katalogu gotowe elementy, jakie tylko potrzebuje. Słupy, ściany, ściany nośne, płyty kanałowe, belki, płyty stropowe i wiele innych elementów. Wszystkie mogą być inteligentnie zaprojektowane zgodnie z potrzebami użytkownika i specyfikacją fizyczną, również uwzględniając sytuacje sejsmiczne i trzęsienia ziemi. Konfiguracja elementów kompozytowych jest intuicyjna i przyjazna. Użytkownik może wybierać i tworzyć komponenty za pomocą menadżera elementów, a także projektować, obliczać i wymiarować komponenty konstrukcyjne, ich fundamenty i połączenia między tymi elementami, wszystko w jednym miejscu. W programie zaimplementowano liczne standardy przyjęte na całym świecie, umożliwiając użytkownikowi wybieranie i projektowanie określonych elementów od opcji zbrojenia po wizualne symulacje analiz obiektów. Automatyczne łączenie fizycznych i analitycznych modeli, które wzbogacają wizualną reprezentację dowolnego projektu, tworząc szeroką gamę raportów i rysunków, które można dostosować do własnych upodobań i udostępnić współpracownikom projektu. Cypecad jest również połączony z OpenBIM Workflow, co pozwala zespołom projektowym współpracować w bardziej efektywny i wydajny sposób.